I ja twierdzę, że nie kłamią. Mianowicie jest to bakteria, która wiąże wolny azot. I to jest fakt. I ona jest w stanie nam związać różnie. Autorzy podają, mówimy o czystym składniku w granicach kilkunastu do 20-30 kg azotu. Tylko proszę zwrócić uwagę, jaki to jest azot. To jest azot, który został związany w tkance, czyli podobnie jak u bakterii brodawkowych, i udostępniony roślinie w 90% w postaci aminokwasów. Czyli roślina ma ograniczone zużycie zapasów energetycznych na pobieranie azotu. Jeżeli przyjmiemy w miarę praktyczne wskaźniki wykorzystania azotu, to jak z dawki to wykorzystuję 60%, to jest rewelacja. Zgadza się? Czyli 40% tam tak i tak ucieka. To dobra, przyjmując 50%, czyli de facto 20 czy 25 kg azotu związanego przez bakterie odpowiada 50 kg
Tego, co podajemy, tak?
<laughs> co podajemy.
Mhm. Mhm.
I bardzo często firmy sprzedające nie podają tak, tylko podają. Odpowiada to dawce 50-60 kg azotu. I ja twierdzę, że nie kłamią.